Jeśli czujesz w środku jakiś rodzaj bólu, kiedy ktoś dla Ciebie ważny robi sobie kawę i nie pyta się Ciebie, czy chcesz, to znaczy, że odzywa się w Tobie rana odrzucenia. Ból, że nie jesteś wystarczająco ważna, że nie jesteś wystarczająco ważny. Niezależnie od tego, czy masz uświadomioną, czy nie sytuację ze swojego życia, z wczesnego dzieciństwa, dotyczącą rany odrzucenia, zapewniam Cię, że większość z nas ją w sobie nosi. Witam Cię serdecznie. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, to ja mam na imię Marta, jestem psychologiem, a w swojej pracy łączę przeszłość z przyszłością, aby przeprogramować podświadome wzorce myślenia, które sabotują jakość Twojego życia. Jeśli jesteś tutaj nową osobą na tym kanale, rozgość się. A jeśli zarezonuje z Tobą to, o czym mówię oraz czujesz się dobrze w moim towarzystwie, zasubskrybuj ten kanał, zostaw komentarz. Nie tylko wspierasz tym siebie, ale też pomagasz innym. Pomagasz innym w tym, żeby ta wiadomość, ten film dotarł również do nich oraz pomagasz rozwijać się mi. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu, którym jest właśnie kontekst rany odrzucenia. Nie każdy z nas nosi ją na tym samym poziomie głębokości, ale ponieważ ją mamy, to doświadczamy w życiu takiego braku spełnienia, jeśli ją mamy, ale tak jak wcześniej wspomniałam, bardzo wiele osób ją ma. Uruchamia się wtedy w nas ból, że nie jestem wystarczająco ważna, że nie jestem godna, że nie zasługuję. Gdybyśmy jej nie mieli, to każdy z nas miałby łatwy dostęp do swojej autentyczności. Tak niestety nie jest. Zamiast do autentyczności sięgamy do mechanizmów obronnych, aby zachować status quo, czyli zachować połączenie z drugą osobą, którą nazywamy w psychologii przywiązaniem. I dla tej jednej wartości, czyli dla przywiązania, porzucamy swoje ja. Dla tej jednej wartości ubieramy maski. Dla tej jednej wartości przestajemy stawać za sobą. Dlaczego? Dlatego, że każdy z nas, przychodząc na ten świat, chce być bezwarunkowo kochany. Jednocześnie już we wczesnych latach dzieciństwa, a czasami nawet jeszcze przed narodzeniem, uczymy się, że aby być kochanymi, musimy spełniać jakieś warunki. Czy to jest prawdziwe? Niekoniecznie, dlatego że to nie jest kwestia faktów, czy zostaliśmy odrzuceni, tylko jest to kwestia tego, jak interpretujemy zdarzenia z naszego dzieciństwa.
Jako dzieci zaczynamy wierzyć, że musimy być jacyś, aby otrzymać miłość. Innymi słowy, aby nie zostać odrzuconym czy odrzuconą. I ta rana odrzucenia to właśnie wiara w to, że ktoś na zewnątrz może nam dać szczęście. Jeśli czujesz w środku jakiś rodzaj bólu, że ktoś dla ciebie ważny robi sobie kawę i nie pyta się ciebie, czy chcesz, i to jest dla ciebie krzywdzące, raniące, to właśnie to jest rana odrzucenia. Ból, że nie jesteś wystarczająco ważna. Możesz czuć, że ktoś inny jest od ciebie lepszy, bardziej godny. Możesz czuć się nierozumiany, nierozumiana, że jesteś niewidziana albo że niesłyszana, nawet wtedy, gdy mówisz. Natomiast nie jest to często oparte o fakty, tylko o interpretację zdarzeń z twojego dzieciństwa. Część z nas oczywiście doświadczyła bolesnego odrzucenia w dzieciństwie i wie o tym na poziomie świadomym. Na przykład została odrzucona przez ojca, który cię nie wychowywał, albo przez mamę, która oddała cię do adopcji, albo przez rówieśników, bo miałeś za grube szkła okularowe, albo byłeś za niski lub za wysoki. Ale również, a może nawet przede wszystkim, odrzucenia przez siebie samego. Wszystko, czego doświadczyłaś w dzieciństwie, stanie się później twoją projekcją. Czyli jeśli doświadczyłaś jakiegoś rodzaju zdarzenia w dzieciństwie, które zinterpretowałaś jako odrzucenie, później w dorosłym życiu będzie się to w twoim życiu manifestowało. Możesz doświadczyć różnych sytuacji, w których będziesz właśnie czuła odrzucenie. Na przykład kogoś w pracy, szefa w pracy, który nie bierze ciebie do ważnego dla ciebie projektu, chociaż wiesz, że masz wszelkie kompetencje, żeby dać sobie radę w tym projekcie, albo będziesz zdradzana, zdradzany przez swojego partnera, czy nawet partnerów, bo to się będzie powtarzać, dopóki z tym nie zrobimy porządku. Nie chcemy oczywiście tego na świadomym poziomie. Zaczynamy wierzyć, że jeśli ktoś nas odrzucił, to tak to się będzie działo. Przestajemy siebie akceptować, odrzucamy siebie, wierząc, że nie wszystko jest z nami tak, jak być powinno. I to się mogło zadzieć tak dawno temu, że tego naprawdę nie jesteś w stanie pamiętać. Ale to w tobie jest. I jeśli tak pozostanie, to będziesz doświadczać tego nieprzyjemnego uczucia ponownie i ponownie. Możesz się zmierzyć z tą emocją, pracując ze swoją podświadomością i nadświadomością, aby uwierzyć, że jesteś godna, warta, warty i że zasługujesz. Jesteś na tym świecie dla siebie. Dla siebie, nie dla nikogo innego. Jeśli nie zadbasz o siebie, nie zadbasz o nikogo, włącznie ze swoimi dziećmi.
Choćbyś miała ogromną ilość negatywnych znaków rozpoznania, czyli takich informacji ze strony świata, ze strony innych ludzi, to Ty masz być dla siebie największym przyjacielem. Masz stać po swojej stronie, masz być najcenniejszą, najważniejszą osobą dla samego siebie. Niezależnie od tego, jak ważna jest dla Ciebie ta osoba, od której doświadczasz albo doświadczałeś w przeszłości odrzucenia, to musisz pamiętać, że Twoja wartość jest niepodważalna i nikt na świecie nie ma na to wpływu. Kiedy doświadczysz ze strony drugiej osoby jakiegoś zachowania, które Twoja podświadomość zinterpretuje jako to, co łączy się z odrzuceniem, będzie Ciebie chciała chronić, bo takie ma zadanie. Podświadomość ma nas ochronić przed upadkiem, przed śmiercią. Wymyśli więc wszelkie mechanizmy obronne, które mają Ciebie chronić. W rzeczywistości te mechanizmy nie zawsze zadziałają dla Twojej korzyści, na Twoją korzyść. One mogą zadziałać przeciwko Tobie, ale Twoja podświadomość o tym nie wie. Nie rozróżnia tego, co jest dla Ciebie dobre, a co jest złe. Rozróżnia to, co zna i to, co nie zna. Więc co może robić dla Ciebie taka podświadomość? Na przykład wtedy, kiedy nie jesteś słyszana, kiedy mówisz coś w towarzystwie innych osób, to nie potrafisz powiedzieć stop, chcę coś powiedzieć, chcę być usłyszaną. Nie potrafisz zareagować, nazwijmy to asertywnie, choć nie lubię tego słowa. Po prostu wpadasz w pułapkę poczucia tego, że jesteś gorsza i przestajesz stać za sobą i zaczynasz się wycofywać. Innym mechanizmem jest poczucie, że musisz zabiegać o miłość. Na przykład miłość dziecka, o miłość rodzica, o miłość partnera. I w takiej sytuacji będziesz mieć tendencję do tego, żeby nadmiarowo się starać. Wtedy możesz wpadać w pułapkę swoich nakazów, które mówią Ci, że będę okej tylko wtedy, kiedy, jeśli coś tam będę robić. I będziesz odchodzić od swojej autentyczności, starając się zadowolić innych. Chcesz być w jakimś sensie lepsza od samej siebie, aby zasłużyć na miłość, aby nie doświadczyć odrzucenia. Jeśli w takiej sytuacji dostrzegamy głaski, czyli takie informacje zwrotne dostajemy ze środowiska, rodzaj pochwały, to napędza tylko ten mechanizm i daje nam takie poczucie, że no tak właśnie muszę postępować, taka właśnie muszę być. I przez to odsuwasz się od swojej autentyczności, nakładając na siebie przekonanie, że musisz być jakaś, aby zasłużyć na miłość, aby zasłużyć na szacunek, aby zasłużyć na zauważenie, na docenienie.
I nie musiałaś w dzieciństwie rzeczywiście doświadczyć rany odrzucenia, w ogóle odrzucenia, aby uwierzyć, że jesteś odrzucana czy odrzucany. To, w co wierzysz, co wierzy Twój umysł, jest Twoją własną interpretacją zdarzeń z dzieciństwa. Mogłeś przejąć też emocje z pola morficznego swojego rodu, po przodkach. Tam mogły być te energie związane z odrzuceniem. Mogły się też pojawić jeszcze przed Twoimi narodzinami i nie masz kompletnie wglądu w to. I nie rozumiesz, dlaczego pewne rzeczy się w Twoim życiu dzieją, które połączone są właśnie z tym niskim poczuciem własnej wartości, z odrzucaniem siebie samego. I na przykład nie rozumiesz, dlaczego jesteś zdradzana, nie rozumiesz, dlaczego nie doświadczasz obfitości finansowej. Podam Ci przykład realny z życia jednego z moich klientów. Mama oddała to dziecko do adopcji. Pierwsza myśl, oczywiście, kiedy słyszysz, że dziecko zostało oddane do adopcji, no to przychodzi oczywiście pierwsze słowo odrzucenie. Pierwsza myśl oddanego do adopcji dziecka, temu dziecku jako małemu dziecku też przychodzi tego rodzaju myśl, odrzucenie, nie jestem chciana. Jest to interpretacja zdarzenia, dlatego że w rzeczywistości ta konkretna sytuacja była oparta o historię, w której ta mama pochodziła z bardzo katolickiej rodziny i związała się z mężczyzną, za którego nie mogła wyjść z jakiegoś powodu za mąż, natomiast zaszła z nim w ciążę i bojąc się kary, bojąc się odrzucenia sama dla siebie, wybrała oddanie tego dziecka do adopcji. Nosiła to dziecko 9 miesięcy i kochając je, oddawała do adopcji. Więc jakiego rodzaju i jakiej wielkości smutku i lęku doświadczyło to dziecko, jakiego rodzaju wielkości smutku i lęku doświadczyła ta mama i to dziecko jeszcze nienarodzone miało już w sobie interpretację zdarzenia jako odrzucenie. I później w dorosłym życiu oczywiście takie dziecko będzie przyciągało wszelkie zdarzenia, które będą nosiły znamiona tego, że będzie odrzucane. Ale będzie to dziecko też jako dorosła osoba naginać się, naginać do potrzeb, do sytuacji, do zdarzeń, które w tym życiu będzie to dziecko doświadczać. Na poziomie emocjonalnym oczywiście mama kochała to dziecko i na poziomie emocjonalnym ona go nie odrzuciła, ale to dla dziecka nie ma znaczenia. To dziecko przyjęło, zinterpretowało zdarzenie, że zostało odrzucone i w dorosłym życiu będzie podległym dorosłym, któremu trudno, trudno zadbać o swoje granice i daje się wykorzystywać, nadużywać. Nie w sensie seksualnym, ale w sensie emocjonalnym. Taka osoba często do relacji wybierze lub zostanie wybrana przez osobę komplementarną, taką antagonistyczną, przeciwstawną. Oczywiście to będzie dla niej najlepszy nauczyciel, bo taka komplementarna, antagonistyczna osoba będzie pokazywała tej osobie te rany nieuzdrowione i jednocześnie będzie to trudny czas dla tej osoby w relacji.
A później, jak sobie ta osoba uświadomi to, co jest dla niej trudne i co jest dla niej raną, to odejście z tej relacji również będzie stanowiło wyzwanie, dlatego że pojawi się z kolei poczucie winy. W chwili, w której uwierzyłaś, że nie zasługujesz, że nie jesteś godny, że jesteś lepszy, to uwierzyłaś w to, że jesteś odrzucana i wtedy odrzucasz również samego siebie. I to jest Twoja perspektywa, perspektywa, w której uwierzyłeś, że jesteś odrzucany, to później w życiu doświadczysz właśnie dokładnie tego. Robisz w pewnym sensie projekcję. Możesz zdecydować inaczej, bo to, co decydujemy w dzieciństwie, to jest nasza decyzja i to, co możemy zdecydować w momencie dorosłego życia, kiedy zrozumiemy swoje dziecięce decyzje, to możemy podjąć tak zwaną redecyzję. Nawet jeśli pozwalałaś sobie, aby myśleć, że Twoja wartość zależy od tego, co inni myślą, możesz zdecydować dzisiaj inaczej. Jeśli więc towarzyszy Ci tego rodzaju emocja, rana, emocja związana z odrzuceniem, jeśli często czujesz, że nie jesteś dla kogoś ważny, na przykład przez to, że ktoś nie odpisuje na Twojego SMS-a, albo zapomni o Twoich urodzinach, albo nie przyjdzie na spotkanie, albo spóźni się na spotkanie, na które się umówiłaś i czujesz wtedy ten ból związany z tym, że ktoś nie szanuje Ciebie albo Cię odrzuca, albo czujesz, że nie masz prawa komuś odmówić, albo czujesz, że nie masz prawa powiedzieć stop, jeśli ktoś przekracza Twoje granice, na przykład poprzez podnoszenie na Ciebie głosu. Albo czujesz, że aby zasłużyć na miłość, musisz zadowolić kogoś, musisz zrobić coś więcej. Albo czujesz, że kiedy mówisz, to ktoś Cię nie słucha i ma prawo Ci przerwać, a Ty nie masz prawa z kolei powiedzieć stop. Jeśli czujesz, że bardzo pragniesz miłości, ale ją odpychasz, bo jednocześnie boisz się bardzo zaangażować w tą miłość, bo boisz się, że zostaniesz odrzucona i dajesz sprzeczne sygnały tej drugiej stronie, to może przyjść taki moment, że rzeczywiście ta osoba cię odrzuci, ale nie dlatego, że odrzuci ciebie, ale dlatego, że sama poczuje się odrzucona. Więc jeśli te wszystkie przykłady brzmią dla Ciebie znajomo, to jest to informacja, że nosisz w sobie nieuzdrowioną ranę odrzucenia. Jeśli przestaniesz sama siebie odrzucać na zewnątrz, to się wszystko zamanifestuje w postaci braku odrzucania przez innych. I teraz jak to się może zmienić? Weźmy jeszcze przykład. Przykład związany z tym, że rozmawiasz z osobami i ktoś zaczyna Ci przerywać i Ty nie potrafisz powiedzieć, nie potrafisz stanąć za sobą. Jeśli odrzucasz siebie, to wszyscy na poziomie nieświadomym odbierają to jako niepewność, to znaczy całą swoją komunikacją niewerbalną wyrażasz pewnego rodzaju niepewność. I za tym idzie określony ton głosu, określona postawa ciała, określona mimika twarzy, określone Zachowania, które dają innym przyzwolenie na to, aby ci przerwać. Jeśli staniesz za sobą, jeśli zrozumiesz, co się z tobą dzieje, wtedy będziesz inaczej się zachowywać, zaczniesz emanować innym rodzajem energii. I jeśli ty poczujesz, że jesteś warta i godna, to zaczniesz całą sobą emanować i dawać informację światu, że no nie możesz mi przerwać, albo słuchaj tej osoby, dlatego że ona mówi ważne, wartościowe rzeczy. I jak to się w tobie zmieni, zaczniesz dostawać informacje ze świata, że jesteś jakaś inna, zaczniesz chodzić inaczej, zaczniesz siadać inaczej, zaczniesz wchodzić do pomieszczenia inaczej, bo to widać. Energia, nawet jeśli jest niewidoczna, to jest widoczna. Wszelkie emocje są zakodowane w naszym ciele, w naszej pamięci komórkowej, w pamięci komórkowej naszego ciała. I na podstawie naszych myśli oraz intencji mamy możliwość modyfikowania zapisów w polu kwantowym, w polu komórkowym naszego ciała. Emocje oraz psychiczne zranienia, które przechowujemy, są głęboko wpisane w naszą fizjologię, szczególnie w pamięci komórkowej. I liczne teorie naukowe sugerują istnienie tej pamięci w tak zwanym kwantowym polu komórkowym, które reguluje reakcję naszego organizmu. Kwantowe pole nie ma wyraźnie określonej lokalizacji. Działa na zasadzie nielokalności, co oznacza, że oddziałuje na nas ze wszystkich stron w przestrzeni. Nasza świadomość i myśli z kolei nie są ograniczone do konkretnego miejsca. Ich natura jest kwantowa, co sugeruje, że mogą one wpływać na rzeczywistość w sposób, który tradycyjna nauka nie potrafi wyjaśnić. Dzięki naszej świadomości oraz intencjom mamy zdolność wpływania na te kwantowe pola komórkowe, co staje się kluczem do zmiany zapisów pamięci komórkowej, prowadząc do samouzdrowienia. I coraz większa liczba badań, w tym badania z zakresu epigenetyki, potwierdzają, że nasze myśli i przeżycia mają realny wpływ na naszą biologię, mają realny wpływ na nasze życie. Uzdrawianie jest związane z polem energetycznym, często określanym w fizyce jako pole punktu zerowego. Ważnym elementem, który łączy nas z tym polem, jest nasza wyższa świadomość, znana jako nadświadomość, superświadomość. To jest ten kawałek wiedzy, który jeszcze był eksplorowany przez Carla Gustawa Junga, znanego psychiatry i psychologa, który zaistniał w świecie psychiatrii i psychologii dość mocno. Aby uruchomić ten proces kwantowy w naszym życiu, wystarczy, że otworzymy się na to zjawisko i nauczymy się głęboko oddychać podczas procesu, przez który siebie możemy przeprowadzić. Możesz się przeprowadzić przez ten proces przy użyciu oczywiście osoby wspierającej. W ten sposób możemy aktywować naszą wewnętrzną moc, co pozwoli na naturalne uzdrawianie. Jeśli jesteś zainteresowana pracą ze swoją raną uzdrowienia, zajrzyj do opisu filmu, aby dowiedzieć się więcej na temat tego, w jaki sposób ja pracuję, na temat możliwości pracy ze mną. Z miłością zostawiam Cię przy sobie.